Ja pierniczę, nie wiem, jak mam rozpocząć film. Hej, cześć! No, jak na razie mój kanał utrzymuje się tylko z odcinków Charlie Demony, z making offu do Charlie Demony, ze specjali i shoppingów. Ale spokojnie, za niedługo to się skończy i mój kanał będzie normalny. A dzisiaj na przykład mamy shopping. Mamy 4 nowe figurki, tym razem z Allegro wszystkie. I w związku z tym, że one szły krótko, to nie zrobiłam kalendarza do Pet Shopu z AliExpress. No i więc myślę, że od razu możemy je pokazać. Uczyńmy ten film jednym z moich krótkich filmów. Zaczynamy. Pokazuję już. Bip, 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 bip. Musi być przybliżenie z rozmazaniem. Bip, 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 bip. Bip, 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 bip. Komandorek! Zawsze chciałam mieć komandorka. Taka ciekawostka, zanim Spaniel został moim ulubionym kształtem LPS, to moim ulubionym kształtem był komandorek. I to komandorek był zawsze moim największym marzeniem i na jakiś czas, jak pojawiły się Spaniele, mi przeszło. A teraz znowu zachciało mi się mieć komandorka. No i mam, jak widać. Jak na razie wszystkie figurki, które sobie zamawiam, są do serialu Spaniels. Wszyściuteńkie, które do tego czasu zamówiłam. I na przykład ten komandorek nazywa się Mary, jest mamą Katriny. I tak, jestem dość porąbana, że zamówiłam sobie specjalnie mamę. <laughs> Ale ta oto mama będzie w tym serialu odgrywać taką jedną z ważniejszych ról, mimo tego, że jest mamą. A jeśli chodzi o samą figurkę, o stan, to jak to jedna z moich widzek powiedziała na jednym shoppingu, stan bardzo ładny. To wszystko? Tak, to wszystko. Bip, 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 bip. Z tego, co się orientuję w temacie i znam na kształtach figurek LPS, to to jest jakaś pewna odmiana spanielka. W serialu nazywa się Elizabeth, jest mamą Sofii. Tak, kolejną mamę sobie zamówiłam. No oprócz tego, że zawsze chciałam mieć. I jeśli chodzi o stan, to już nie jest tak zbyt ciekawy, jeśli chodzi o komandorkę, ale czerwony magnes, więc jest ona jedną ze starszych G2. Także no ja już na zdjęciu widziałam, że ona jest już trochę taka właśnie brudna. <laughs> Taki brud nie do zmycia, znaczy nie próbowałam, tak mi się wydaje. I właśnie mi to zbyt nie przeszkadzało, już widziałam na zdjęciu i cenię tego sprzedawcę za to, że w ogóle pokazał ją w takim stanie, bo mógł równie dobrze dać nowe zdjęcie i bym została no tak troszkę oszukana. Dobra, jedziemy dalej. Bip, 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 bip. Bip, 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 bip. Korgi, ją też zawsze chciałam mieć. W sumie wszystkie pet shopy, które jak na razie zamówiłam, to są pet shopy, które zawsze chciałam mieć. Ta korgi jest bardzo podobna do Katriny i Jamesa. No to takie trojaczki. Wszystkie brązowe gwiazdki w oczach. No po prostu trojaczki. Taki gangier i tak.
Nazywa się ta oto osóbka Jennifer, również do serialu Spaniels, siostra Jamesa. Koleżanka, może przyjaciółka, nawet można powiedzieć, Katrina. Stan. Super ekstra gites wow, bardzo mi się podoba. Była też ta sprzedawczyni, która ją sprzedawała, miała też taką samą o złotówkę tańszą, ale widziałam, wiem, że jest w trochę gorszym stanie, więc są mi z tej złotówki. <laughs> Wezmę tą złotówkę droższą, będę miała po prostu lepszy stan. I taka ciekawostka, komandorek, ta żółta spanielka i ta korgi od tego samego dostawcy wszyscy są, od takiej Olinki jednej, to jest taki mój zaufany sprzedawca, który mi zawsze wysyła fajne pet shopki i od niej najczęściej kupuję. <sighs> Pip, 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 po co tak pikam, pik, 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 pip, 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 pip. Kolejna korgi, ja nie wiem, jak ona jest śliczna. I tak, nazywa się Roxana w serialu. Przyjaciółka Katriny, podobnie jak Jennifer, też przyjaciółka Jennifer, taka bliższa niż Katrina, co nie? I stan. Taki oto stan. Fajny bardzo. Ona była od innego dostawcy niż komandorek Spanielki, tamta korgi. Oraz szła najdłużej, bo tamte trzy pet shopy dotarły po 2 dniach, a ona szła dni aż 8. Jak na allegro to jest długo. I to są moje wszystkie dzisiejsze piękności, najnowsze pet shopki. Każdy z tych kształtów tutaj przedstawionych mam po raz pierwszy. I oczywiście, jak większość pet shopów, na które paluję, mnie zainspirowały jakieś różne LPS tuberki, żeby je zgarnąć do swojej kolekcji. Między innymi Suzana Ginger to te dwie korgi, The London LPS, obecnie Longon, ale kiedyś była The London, nagrywała serial Sophie, to właśnie z tego serialu. I to w sumie to są bardziej moje już prywatne marzenia z dzieciństwa, zanim poznałam w ogóle LPS Tube, ale też trochę Martynkę Śluzacz. Martyna Śluzacz? <gasps> Martyna Śluzacz to jest taka jedna z liceum, jejku, przepraszam. <laughs> Jaka Martyna Śluzacz? Martynka Lepiesza, ojej, co ja gadam, sorry. <laughs> Martynka Lepiesza, no. Taka od M jak miłość, Z jak zdrada. Pierwszy film, jaki obejrzałam w dzieciństwie, no. I takim oto akcentem pomylenia najładniej śpiewającej dziewczyny ze szkoły z jedną z LPS tuberek kończymy dzisiejszy shopping. Mam nadzieję, że o niczym wspomnieć nie zapomniałam. Jeśli zapomniałam, to biada mi. No. Pa. No i też przepraszam za mnie i za moją głupotę, bo przez kryzys kanałowy oduczyłam się nagrywać filmów, wyszłam z sprawy. Obiecuję, że się nauczę i po kryzysie będzie lepiej. Pa!